Park Grabiszyński to miejsce, które wielu z nas kocha. Żeby funkcjonował prawidłowo i cieszył urodą, wystarczy bardzo niewiele. Wystarczy zaufać przyrodzie, zaniechać intensywnych metod pielęgnacji i wprowadzić kilka niewielkich zmian zamiast rewolucji. Takich łąk w mieście potrzebujemy. Pięknych, prostych w obsłudze, pożytecznych dla zwierząt, dla ptaków, dla owadów. Ta łąka rośnie tutaj na przeciętnej glebie, wilgotność podłoża jest również przeciętna. Występują tutaj proste i pospolite gatunki roślin. W tej chwili kwitnie złocień łąkowy, jaskier ostry, przywrotnik, fiołek leśny, szczaw zwyczajny. Niedługo będzie kwitł krwiściąg, będzie kwitła dzika marchew i właściwie większość warunków w mieście byłaby łatwych do spełnienia. Wystarczyłoby po prostu te nasze trawniki rzadziej wykaszać. Takie łąki mogłyby zastąpić trawniki w wielu miejscach w mieście. Mogłyby również występować w pasach przy drogach, w parkach. Mogłyby rosnąć na naszych podwórkach, również w ogrodach. Bo to jest taka łąka, na której chyba rzeczywiście ktoś to zaorał i tak zostawił, prawda? Bo tu jest prześliczny karmnik.
Tak. No właśnie nie pamiętam, jak on się nazywa.
Chociaż nie, to nie jest karmnik.
Nie, właśnie nie pamiętam, to jest taki polny. To jak on się nazywa, to nie mam pojęcia.
Mm, właśnie niedawno stosunkowo go oznaczałam.
Mam zdjęcie podpisane.
I się wysiała na tym...
Głodek?
Słucham?
Głodek?
Nie. Głodek jest z tych, z kapustowatych i on jest...
Majowy przed chwilą
A to jest goździkowate jakieś. I co się powysiewało?
A to jest kosmatek.
Dziurawiec. Szczaw to jest ten, jak to się nazywa, Rumex acetosella, bo to jest ten taki, taki polny chyba, tak? A tutaj do tego miedzianego rzeczywiście ta srebrzysta pod słońce wyka to jest coś pięknego. Zastanówmy się, jak te inspiracje z krajobrazu przenieść do ogrodu. W tych miejscach, gdzie w parku nie użytkujemy intensywnie przestrzeni, nie biegamy, nie gramy w piłkę, możemy pozostawić takie łąki. Dla owadów, dla ptaków, ale i dla nas, bo takie łąki są bardzo piękne. Kwitnie koniczyna czerwona, przytulia właściwa, wykłosiły się trawy. Za chwilę zastąpią je inne rośliny, rozwiną one w pełni liście, wydadzą nasiona. Częściami tych roślin i nasionami będą się żywić larwy owadów i ptaki. Żeby zachować w mieście takie piękne łąki, wystarczy je kosić dwa razy w sezonie, przy czym pierwsze koszenie powinno odbywać się po piętnastego lipca. Do tego czasu większość roślin zdąży już wydać nasiona, a owady zamkną swoje cykle rozwojowe.
Właściwie mamy tutaj gotową rzecz.
No właśnie, wystarczyło tego nie skosić, prawda? Nie, nie było to koszone przez cały sezon, ten pas zieleni przy drodze i przez cały sezon wygląda dobrze.
Dokładnie. Tak, właściwie od wiosny mamy tu przegląd roślin. Wiesz, i koniczyna, i później jest i wyka, i lucerna, teraz przymiotno, non-stop coś się dzieje.
Tak, chabry się pojawiły.
Z uporem wszędzie, nawet przy pasach drogowych, nawet w takich miejscach przy osiedlu, gdzie taka roślinność niczemu by nie przeszkadzała, niczego by nie zasłaniała. Dalej uporczywie się kosi i w tym roku kosiło się bardzo krótko, w największe upały. Tam nie ma nic. Ta gleba jest, zresztą próbowałyśmy przed chwilą, ona jest bardzo wilgotna, ona właściwie nadawałaby się natychmiast do sadzenia czegoś.
To prawda.
I taki miałyśmy pomysł, żeby coś tu dosadzić.
Mhm. I tak, i tak właśnie, bo ale na bazie takiej spontanicznej łąki możemy sobie zrobić coś jeszcze, coś jeszcze ładniejszego, prawda?
Tak.
Niewielkim kosztem.
Bardzo niewielkim kosztem. Tak naprawdę tylko uzupełnić w kilku miejscach to, co tu już jest.
No właśnie, i właściwie możemy tutaj posadzić wszystkie byliny, bardzo dużo rodzimych bylin może tutaj zostać dosadzonych, ale też byliny, które jakoś pasują do tego zbiorowiska, jak kocimiętki chociażby, rośliny cebulkowe się tutaj mogą pojawić, werbena nawet, bo tutaj rozmaite rzeczy możemy uzyskać z nasion.
Tak. Tak. O, świetnie.
I można powiedzieć, że w pewnym sensie zagrożeniem dla tej łąki jest również jej postrzeganie przez człowieka. Ona w pewnym momencie może wyglądać tak nieporządnie, że <laughs> jakby chcielibyśmy ją posprzątać, skosić, wygrabić, zrobić cokolwiek. Nie musimy tego robić.
No właśnie chyba powinniśmy docenić ten naturalny nieporządek, czyli na przykład te, te już suche kwiatostany, te nasienniki, to wszystko jest bardzo piękne, jak się przyjrzymy tylko.
Tak wygląda jesienna odsłona naszej letniej mglistej łąki. Można tu jeszcze zaobserwować i rozpoznać wiele gatunków, na przykład śmiałek darniowy, chaber łąkowy, tojeść pospolitą. I wciąż ta łąka, przygotowując się do zimy, wygląda dobrze. Wciąż ma zróżnicowaną strukturę, wciąż jest pożyteczna dla zwierząt.
Takie miejsca w parkach i w całej przestrzeni miejskiej są bardzo ważne i warto byłoby o nie dbać, a jeżeli ich brakuje, to tworzyć je od nowa.